Czy można sobie pomóc w karierze, uwalniając emocje? Powiem tak, jeśli brakuje Ci pewności siebie, jeśli nie możesz się skupić podczas spotkania, jeśli na samą myśl o wydarzeniu zaczynasz się pocić, jąkać, albo jakieś masz inne tiki nerwowe, to tak, to wtedy możesz sobie pomóc, uwalniając z ciała prawdziwe przyczyny tych objawów. Ja tradycyjnie polecam metodę kodu emocji i kodu ciała, bo nie musimy tutaj wracać do trudnych momentów w życiu, które spowodowały to zablokowanie tych negatywów w ciele. Wyobraź sobie na przykład, że powodem pocących się rąk jest na przykład kilka różnych emocji związanych z tym, że jak miałeś, nie wiem, 6 lat i występowałeś na scenie, to zapomniałeś tekstu i poczułeś takie zażenowanie i taki wstyd i zobaczyłeś, że może ktoś, mama się wstydzi na przykład za ciebie i tak dalej. I wystarczy, że metodą kodu emocji wrócimy do tych, znaczy uwolnimy te emocje, uwolnimy to upokorzenie, czy ten wstyd, czy porażkę, czy co jeszcze tam w sobie zablokowałeś i problem pocących się rąk albo inny objaw może zniknąć raz na zawsze.